Przyjechałem z Warszawy, jestem przewodniczącym sekcji krajowej przemysłu cukierniczego, młynarskiego i mleczarniczego, która działa w Krajowym Sekretariacie Spożywczym.
Jak się pan nazywa?
Dariusz Skorek.
Dariusz Skorek, tak?
Skorek, tak, i zarazem wiceprzewodniczący sekretariatu przemysłu spożywczego.
Była jakaś taka mobilizacja związkowców, że przyjechali tutaj? Ludzie z Łodzi, z Warszawy?
Z Krakowa.
Znaczy, tak. To szczególnie sekretariat tutaj zrobił, tak było uzgodnione z regionem, że region Śląsko-Opolskiego będzie tutaj na wstępie organizował tą pierwszą pikietę tutaj pod zakładem, natomiast my jako sekcja i sekretariat wesprzemy różnych, którzy mogą się pojawić akurat w tym miejscu.
To jest aż tak ważna sprawa, aż tak was bulwersuje, że z całej Polski ściągnęliście tutaj?
No, ważna sprawa jest o tyle, że zwolniono przewodniczącego bezprawnie, to uznajemy. No, ustawa o związkach zawodowych bez zgody organizacji, czyli komisji zakładowej, nie zezwala na takie ruchy. To jest najważniejsza w tym wszystkim sprawa. Mniej ważne są na razie te szczegóły inne. I poza tym sam zamiar zwolnienia przewodniczącego, te zarzuty, które się odnoszą do tego zwolnienia, one się w bardzo długim czasie rozciągnęły, a zgodnie z zasadami kodeksu pracy i tymi przepisami jest tylko miesiąc od wzięcia tak zwanej wiadomości popełnienia jakiegokolwiek przestępstwa, żeby zwalniać przewodniczącego związku.
Pierwszy raz chyba się spotykacie z taką sytuacją, kiedy właśnie w trakcie mediacji przewodniczący związków, przewodniczący komisji zawodowej, zakładowej jest zwalniany.
Tak, to jest właśnie jakieś takie dziwne zachowanie tej firmy, zachowanie mojego byłego pracodawcy, bo ja sam osobiście jestem zakładów Wedla, który swego czasu był pod zarządem Cadbury'ego i dla mnie to było zaskoczenie podczas negocjacji, a mediacji, szczególnie gdy jest wszczęty spór zbiorowy, takich ruchów się nie wykonuje. Pozbawiono związku osoby głównej w tak zwanych rozmowach i tej, która mogłaby złagodzić pewne sprawy.
Nie słyszał pan wcześniej kiedykolwiek o takim przypadku.
Nie, powiem szczerze, osobiście nie spotkałem się.
Jak dzisiaj ten protest będzie wyglądał?
Nie wiem, organizatorem jest Śląsk Opolski, tak jak mówiłem, my tutaj przyjechaliśmy tylko wesprzeć swoją obecnością i tym, co możemy zaprezentować, natomiast de facto chyba trzeba będzie z przewodniczącą regionu rozmawiać, panem Cecylią.
A co zrobić oprócz tego wsparcia? Co zrobić? Co związek może zrobić? Czy ma takie środki?
Znaczy my jako sekretariat przemysłu spożywczego i jako sekcja uruchomiliśmy już i Europejską Radę Zakładową Krafta i Cadbury, bo już wiadomo, że Cadbury jest własnością Krafta i tutaj cała Europejska Rada, czyli przedstawiciele pracowników zostali powiadomieni o tej sytuacji, już petycje są poczynione w tym kierunku. Uruchomiliśmy Europejskie Światowe Związki Zawodowe, czyli mówię tu EFA, czyli UEF, do której sekretariat należy. To są związki spożywców, w których Solidarność jest i tutaj akcja listy protestacyjne na tym etapie na pewno dojdą. No ze swojej strony też będziemy rozmawiać z zarządem Cadbury w Warszawie. Krafta, bo teraz już tak jest <laughs> trochę poplątana ta sytuacja, ale de facto to będzie rozmowa z przedstawicielami zarządu Krafta w Warszawie.
Dobra, dziękuję bardzo.
Mamy?